Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Lucyna cierpiała na niewydolność nerek. Była już przygotowana do dializy i zdecydowana na transplantację jednej nerki. Postanowiła jeszcze skorzystać z pomocy uzdrowiciela. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Już dostałam taką torbę tej wody, 6 flaszek półlitrowych, które przeze mnie mieli przepuścić, żeby mi oczyścić tą dializę. I ja już miałam iść, no trudno, jestem chora, no trzeba iść. I usłyszałam pana Ireneusza w radiu ogłoszenie. Ale to słyszałam dawno, tylko ja w to za bardzo nie wierzyłam. Ale myślę sobie, idę, spróbuję. I poszłam. I miałam terapię raz, za tydzień drugie. Pan nawet kazał mi za dwa, a ja mówię nie, myślę sobie, bo mam drugiego znowu appointment. I chcę, żebym widziała, czy to się poprawia, czy nie, czy chodzi, czy nie chodzi, bo po co pieniądze wydawać, skoro nie chodzi i nie pomaga. I poszłam drugiego na to kontrol i tłumaczka przy mnie była. I ja mówię, czy ja muszę to dializę brać, niech pani się go lekarza spyta. Ona mu mówi, ja mówię, no jak trzeba, to trzeba, koniecznie to musi pani brać, tam grzebał w papierach. Ale za chwilę mówi, zaraz zobaczymy w komputerze. Patrzy w komputerze, odkręca się do mnie i mówi tak, pani nerki, mówi, jakby odmłodziły się. Pani nerki są coraz lepsze, mówi. We mnie taka radość i ona mi to powtarza, coraz lepsze. Najbliższa dializa to najwyżej za 2 lata, ale do 2 lat niech pani nie myśli o dializie. Tak mi powiedział. Także nawet czuję po sobie, bo idę spać już na noc i mam nogi ładne, szczupłe, zgrabne i w ogóle mi nie puchną. Syn mój już załatwił przez internet z facetem nerkę w Polsce. Tam chcieli 15 tysięcy dolarów, ale ja się zgodziłam, już miałam tą nerkę wymieniać. Już teraz miałam w tym roku jechać do Polski i po prostu robić operację, wymieniać nerkę. No bo widzę, że te nerki są takie liche. Powiedzieli mi, że moje nerki nie mają 15 centymetrów. Pani nerki mają po 7 centymetrów zamiast po 15, czyli się kulo. A pan Ireneusz powiedział, że te nerki się potrafią zregenerować, że się potrafią rozkurczyć z powrotem, że one są skurczone. A ja w ogóle tego nie wiedziałam. I widocznie się rozciągnęła, że jest już w dobrym stanie. Nie muszę już tej nerki zmieniać, wymieniać sobie po prostu.
Tak jestem zadowolona, że mnie jakoś coś podkusiło, żebym i w tym radiu usłyszałam, że... A ja usłyszałam od dawna, tylko nie szłam, bo jakaś taka byłam, nie wierzyłam czy co. I zdecydowałam się przyjść. Jestem zadowolona naprawdę, że przyszłam. Teraz nie żałuję, bo tak to na początku to myślę sobie, może to mi nic nie pomoże, ale jednak zadowolona jestem.
Po spotkaniach z uzdrowicielem nerki zostały uratowane. Nie ma już konieczności poddania się dializie ani transplantacji nerki. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę dzwoniąc 773 kierunkowy 283 1505 283 1505.